Dzień dobry, Czernecki Aleksander, Koszalin. Znajdujemy się na przystanku Kuźnia, piątej edycji wydarzenia organizowanej w tym roku w Mielnie. Na stoiskach możemy zobaczyć kowali, którzy kują. Okuwamy w tym roku kamień, każdy z kowali wykona, wykona jakąś określoną rzecz. Będzie można spróbować własnych sił przy kowadle, jeśli ktoś jest zainteresowany, wziąć młotek do ręki, pokuć.
Dzień dobry Państwu, ja witam Państwa serdecznie na przystanku Kuźnia.
Będzie można pojeździć konno,
Jest to plenerowe spotkanie rzemiosła i sztuki kowalskiej.
spróbować kulinariów, kupić wyroby regionalne, rękodzielnictwa, zakupić podkówkę na szczęście.
E, szybciutko Państwu opowiem, co tu dzisiaj się będzie działo. E, mamy kowali, którzy będą tutaj e, przez cały dzień wykuwać, będą... Mówił przed chwilą, jest gablotka z przedmiotami kutymi z różnych rodzajów stali. Rozumiem, że później też będzie ładne, rozumiem, że to łopatka do podchwytywania, tak? Wczoraj składaliśmy ścianę, to mi zabrakło klucza indusowego i tak mówimy, kurczę, skąd tu wziąć?
Jest wkładana do kwasu albo chlorku żelaza. Generalnie chodzi o środek trawiący, który pokaże nam wzór tej stali damasceńskiej, który uzyskamy właśnie.
E, Nazywam się Krzysztof Marczydło, pochodzę z Chełma, z województwa lubelskiego. E, Moja pasja wzięła się no, z ciekawości po prostu. Chciałem, no, w młodych latach widziałem pracę kowala, e, no i chciałem, chciałem sam spróbować tych rzeczy i z synem e, byliśmy na kursie kowalskim w Wojciechowie. I, no i stąd się to wzięło i tak już ponad dziesięć lat pracujemy. W tej chwili wy-, wykuwam wie-, świe-, wieszaczek. Mały, mały wieszaczek. Mały wieszaczek, tak. Nie tylko duże rzeczy się kuje, ale również też i małe.
Ty, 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 raz, dwa, trzy. Jak ta praca wygląda? E, Tutaj mamy mnóstwo elementów starych, zabytkowych, stary miecz. Tam jest taki miecz. Na nim będą umieszczone tabliczki pamiątkowe. Tu już widzę Piotrka, która przechodzi.
To się stało e, przypadkiem. Po prostu miałem najgorszą pracę e, w życiu, czyli przez chwilę byłem akwizytorem. I od kogoś dostałem cynk, że ktoś ubezpieczył warsztat kowalski. Pomyślałem, jaka tej pracy nienawidzę, jak chcę iść do warsztatu kowalskiego. No i tak się właśnie zaczęło. I ta pasja została. Yy, pracowałem parę lat właśnie jako kowal. Teraz mam przerwę i teraz po prostu hobbystycznie. Po prostu dawni znajomi mnie zaprosili na, na pokazy i... I ja najbardziej e, lubię wykuwać, proszę pani, e, broń drzewcową, czyli włócznie różnego rodzaju, jakieś e, halabardy, czy dzisiaj będę kuł właśnie też włócznie i trójząb. Ten trójząb będzie właśnie na tym kamieniu, bo to będzie taka rzeźba, yy, że każdy z kowali zrobi coś od siebie. Właśnie ma być trójząb, albo jakiś wąż, czy coś. Jak widać, są już yy, tutaj ta, tablice jakieś. I ten kamień będzie cały okuty. Każdy da coś od siebie.
Stosowane są mają wszystkie narzędzia
Teraz będziemy robić podkówki, ale takie nie dla koni, tylko raczej takie na szczęście.
się robi.
To jeszcze z dzieciństwa, jak chodziłem do szkoły, to mijałem kowala dwa razy dziennie i tak mnie zaraził tym, że to pozostało i po latach wdrożyłem to w życie, jak już miałem możliwość.
Ja rozumiem, że tutaj pan będzie próbował takie kucie, tak? Każdy gość w Mielnie. A próbował pan kiedyś kiedykolwiek kiedyś Pierwszy raz. No to zapraszamy, zobaczymy, jak to panu pójdzie. Próbował pan pomóc.
No ja w tej chwili piętnaście lat się zajmuję tak hobbystycznie kowalstwem, a przedtem pracowałem w kuźni, na kuźni przemysłowej.
Artystyczny chyba element powstaje, co? Co to będzie? Podpowie pan nam? Ryba. Ryba. Kurczę, no jak Mielnie to ryba, no jest, jest Mielno, musi być ryba. Już widzę, to ogon tam powstaje, tak? Tu. Bardzo fajnie. No i tak cały tutaj będziemy, będziemy kuć. Tu mamy starą ostrzałkę, która też będzie tutaj funkcjonować. Będzie można zobaczyć, jak to w dawnych czasach się ostrzyło. Elementy wykute.
Jakaś przyszła. <laughs> Z zamiłowania do historii, szczerze powiedziawszy. Bardzo krótko jestem, to ja się dopiero uczę na dobrą sprawę.
Mówię, o godzinie szesnastej będzie pokaz podkuwania konia. Podkowy będą wykute, rozumiem, tutaj na stanowiskach, tak? Wszystko ręcznie robione, wszystko na miejscu. Gwoździe do podkuwania konia. Zapraszamy Państwa tutaj do środka. Śmiało, można wejść.
Moje Mielno, hej, Mielno, jak ja kocham cię, ja tu mieszkam, tu zostanę, Mielno, jak ja kocham cię. Tam, gdzie sztormem morze huczy, tam, gdzie bryzy smak, leży Mielno, moje miasto, tam przyjaciół mam. Tam, gdzie łabędź w jamnie pływa, tam, gdzie mewy krzyk, leży Mielno, moje miasto, kochaj je i ty. Moje Mielno, hej, Mielno, jak ja kocham cię. Tu rodzina, przyjaciele, Mielno, jak ja kocham cię. Moje Mielno, hej, Mielno, jak ja kocham cię. Ja tu mieszkam, tu zostanę, Mielno, jak ja kocham cię.